Dziś komentują dla Państwa Włodzimierz Szaranowicz.
I Dariusz Szpakowski. Witamy i zapraszamy na mecz towarzyski, ale myślę, że w nim będzie wiele walki. Oba zespoły chcą sprawdzić swoje formacje, ustawienie drużyny i taktykę.
Wydaje mi się, że rzeczywiście, Darek, szykuje nam się znakomity pojedynek. Widać to po koncentracji zawodników. Na pewno nie odpuszczą dzisiejszego meczu. Możemy być świadkami ciekawego widowiska.
Abidal, Puyol, Daniel Alves, Messi. Ładnie Barcelona spokojnie osacza obronę rywala i szuka okazji do strzału. Messi! A jak niewiele mu brakowało do szczęścia!
Bardzo dobrze, wszedł tam na pole karne, ale zabrakło spokoju przy wykończeniu tej akcji. Ogromna szkoda.
Barcelona spokojnie buduje swoją akcję i poszuka tej okazji do oddania strzału. Ach, uwaga! Słupek! Gramy dalej! I obrońca wybija to bez wahania. Piqué wycofał tę piłkę do bramkarza. Abidal. No, trochę szczęścia przy tym podaniu. Dobrze wyczuł to podanie. Luis Garcia. Luis Garcia! O tak, precyzyjnie, w dolny róg bramki. Bramkarz bez szans.
Niesamowicie szybki jest ten zawodnik.
To się nazywa kontratak wzorcowy. Mamy bramkę. Xavi. Daniel Alves. Strata. Puyol. To był brzydki faul. Miał szczęście, że sędzia był pobłażliwy.
Sam pewnie byłbym w stanie uderzyć z tego miejsca.
Sika. No i Ibrahimovic. Abidal. Jest tam sporo miejsca.
Ładne zagranie głową. Ibrahimowicz. Będzie ciekawie, coraz bliżej bramki. Messi. Spójrzmy, prawy obrońca przedziera się skrzydłem. Ach, blisko teraz. Messi! Tak, to nie mogło inaczej się skończyć.
Piękny gol i znakomita gra kombinacyjna wcześniej. Tak właśnie gra Barca.
Kompletnie pogubiła się obrona rywali przy tym kontrataku. Może być niebezpiecznie. Ryzykownie wygarnął tę piłkę spod nóg. Zlatan Ibrahimowicz teraz. Przejęcie w obronie. Messi. Uwaga, chyba będzie dośrodkowanie. Sędzia puszcza grę. Odbija palcami, ale piłka w grze. Pewnie zagra z pierwszej piłki. Tak z reguły gra. Xavi. Daniel Alves. Dobra reakcja obrońców. Spalą.
Bardzo dobrze zareagowali obrońcy. Wszyscy w tym samym momencie wyszli do przodu, zostawiając napastnika za sobą na pozycji spalonej.
De La Peña. Bramkarz ryzykował solidnego kopniaka, ale pokazał, że odwaga w meczu popłaca. Krótko kryją obrońcy. Dobrze w odbiorze. Strata pod polem karnym może być kosztowna. No, nieudana pułapka offside'owa. Wybrał mu tę piłkę prosto spod nóg. Doskonały, długi wyrzut bramkarza. Xavi. Daniel Alves. Tamudo. Sędzia wstrzymuje grę i będziemy mieli rzut wolny.
Wyraźnie widzę, że arbiter nie jest pewny w swoich sądach.
Uderza z rzutu wolnego. Piłka wychodzi poza linię końcową. Rzut rożny. Będą mieli dobrą okazję. Jak to się zakończy, to dogranie po rzucie rożnym. Zdecydowane wyjście z bramki i czyste zabranie piłki spod nóg napastnika. Ależ mocno bramkarz teraz wybił tę piłkę w pole. No i Ibrahimowicz.
Może teraz! Słynie z tego, że nadaje tempo grze swojej drużyny. On nie przetrzymuje piłki. No, główny rozgrywający teraz dostał piłkę. Okazja! No, blisko słupka przeszła ta piłka.
Naprawdę dobra próba. Nie będę mu nawet wymawiał, że nie trafił. Na razie mamy bardzo wyrównane spotkanie.